W wiadrze łyżką nie zamieszasz. Jeżeli twoja łyżka ma 7 cm i więcej, to dasz radę. A dlaczego nie umiesz nią zamieszać? Bo doskonale wiesz, że potrzebny jest wzwód. Penis musi stać, tak? Miękkiego ciężko tam wepchać. A co ze wzwodem łechtaczki? Zapominacie o najważniejszej rzeczy. Łechtaczka też musi być we wzwodzie. O, jak pięknie się miesza! Być może wtedy będzie trochę luźniejsza na wejściu, za to w środku pięknie cię otuli i zadba o twój komfort. Jeżeli lubisz ciasne zaraz na wejściu, to nie ten otwór. Więc łyżeczką zamieszasz. Tylko najpierw rozbudź łechtaczkę, doprowadź do jej wzwodu. Podpowiem ci, wilgotna nie oznacza podniecona. Jeżeli nie wiesz, jak to zrobić, zachęcam cię do przeczytania mojego e-booka.